Cześć, dzień dobry. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Dziś w dość nietypowej formie, bo siedząc na krześle. Będziemy sobie wspólnie wzmacniać mięśnie naszych rąk i mięśnie naszych nóg. Siedzimy sobie z wyprostowanymi plecami, stopy swobodnie spoczywają na podłodze i zaczniemy sobie od ćwiczenia, w którym będziemy unosić barki w górę w ten sposób. Już mamy 4 powtórzenia, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, i teraz krążenia barków w tył. Również 10 razy. Już mamy 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Obszerne krążenia. To samo, tylko w drugą stronę. Obszernie krążymy sobie barkami w przód. Jeszcze 4, jeszcze 3, 2 i 1. I teraz nasze dłonie kładziemy tutaj na ramionach i krążenia w przód. 7, 8. Wszystkiego robimy po 10. I w drugą stronę to samo. Również 10 powtórzeń. 7, 8, 9 i 10. Ok, i teraz krzyżujemy sobie ręce w ten sposób i unosimy je w górę. I na zmianę. Odkładamy dłonie. I również 10 powtórzeń. Ok, i teraz jedna dłoń w górę i wkręcamy żarówkę. Wkręcamy i odkręcamy. Raz w jedną, raz w drugą stronę. Też 10 takich powtórzeń. Na jedną rękę wykonujemy wkręcanie żarówki i druga ręka. Tak samo dłoń obraca się, nadgarstek tutaj troszkę popracuje w ten sposób. Ok, i teraz w ten sposób ugięte w łokciach dłonie przy klatce piersiowej i będziemy sobie otwierać raz prawą rękę, raz lewą do pełnego wyprostu i możemy spojrzeć sobie tutaj za ręką. I też 10 powtórzeń na jedną rękę i 10 na drugą.
Jeszcze plecy proste, stopy swobodnie oparte na podłodze. Ok. I teraz zostawiamy ręce w tej samej pozycji, ale otwieramy obie dłonie, tak? Otwieramy obie ręce, czyli prostujemy je w łokciach w ten sposób. Do pełnego wyprostu. Chyba jest 7, 8, 9 i 10. I teraz wnętrza dłoni opieramy sobie tutaj na klatkę piersiową i otwieramy sobie raz jedną, raz drugą dłoń, tak? W ten sposób. Już czuć, jak ręce nasze pracują. Przy regularnych tego typu ćwiczeniach wzmocnimy mięśnie naszych rąk i poprawi się też znacznie zakres ruchu w poszczególnych tutaj stawach. Ok. I teraz zrobimy sobie koci grzbiet i łączenie łopatek z tyłu. Koci grzbiet, taki garbik i otwieramy tutaj, łączymy z tyłu łopatki. I jeszcze. 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok. I teraz będziemy pływać sobie żabką w ten sposób. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I teraz odwrotny ruch takiego zagarniania tutaj skarbów do siebie. Zagarniamy wodę, czy tam skarby do siebie. Przyciągamy. Jeszcze 4, jeszcze 3, nie zapominajcie oddechu. Jeszcze 2 i 1. Ok. I teraz wykonamy sobie krążenia jednej ręki w tył, w ten sposób. 4, 5, 6, 7, 8, 9. I druga ręka to samo, 10 powtórzeń.
Plecy proste. Oddychamy. Ok. I teraz to samo, obie ręce w tył. Obszerne kółka. 7, 8, 9 i 10. I teraz jedna ręka w przód, pracuje sobie. Obszerne krążenia 10 razy na jedną stronę i 10 na drugą. 8, 9, 10. I teraz to samo, obie ręce. Obszerne krążenia w przód. 3, 4 i 5. I jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. No i super. Góra skończona, czyli nasze ręce już ćwiczenia zrobiliśmy. Teraz przejdziemy do ćwiczeń na nogi. Oparte stopy o podłogę i przechodzimy sobie na piętę i na palec. Tak? W ten sposób. Raz na piętę, raz na palec. Pięta, palec, palec, pięta. I też 10 powtórzeń. Jeśli czujecie się na siłach, to oczywiście możecie więcej tych powtórzeń wykonać. Ok. I teraz podnosimy sobie, można chwycić się tutaj za brzegi krzesła lub ręce trzymać sobie tutaj swobodnie na udach. I podnosimy sobie raz jedną, raz drugą nogę w kolanie, zgiętą do góry, czyli kolano kierujemy do góry. I tutaj też 10 powtórzeń na jedną nogę, czyli mamy 20 takich ruchów w górę. Kolano idzie w górę. Plecy staramy się mieć proste. Oba pośladki spoczywają sobie wygodnie na krześle i odrywają się tylko nogi, tutaj stopy od podłogi i odstawiamy je delikatnie na podłogę. Ok, teraz to samo, tylko obie nogi podnosimy do góry. Tutaj można się już wesprzeć na krześle. 4, 5, jeszcze 5, jeszcze 4, jeszcze 3, jeszcze 2 i 1. Ok. I teraz kostkę kładziemy na kolanie i odkładamy. Raz jedna, raz druga strona. I tutaj też 10 na jedną, czyli 20 takich powtórzeń wykonamy, tak?
8, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Ok, i teraz przeciwny łokieć do kolana. Raz, dwa. Tutaj też 20 powtórzeń, czyli po 10 na jedną nogę. 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i 1. Ok, i teraz prostujemy nogę w kolanie. Raz jedną, raz drugą, na zmianę. 3, 4. Tutaj też po 10 powtórzeń na jedną nogę, czyli w sumie 20. I prostujemy sobie nogę i odkładamy. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 i ostatni. Ok, i teraz prostujemy obie nogi. Robimy ruch taki odwodzący. Otwieramy, rozszerzamy, zamykamy. I też 10 powtórzeń. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Ok, odpocznij chwilę, rozluźnij nogi i wracamy do pozycji wyprostowanych nóg tutaj w kolanie i robimy sobie nożyce pionowe, czyli raz jedna, raz druga noga tutaj unosi się w górę i też 10 na jedną takich unoszeń w górę, 10 na drugą, takie nożyce pionowe. Ok, jak zrobicie 20, to to samo, tylko nożyce poziome, tak? Raz jedna noga tutaj się znajduje na górze, raz druga. I tutaj też 20 powtórzeń.
17, 18, 19 i 20. Ok. I to wszystko na dzisiaj. Króciutko, ale muszę przyznać, że dość intensywnie. Robi się ciepło. Mięśnie popracowały, wzmocniły się troszkę. Przy regularnych ćwiczeniach potrafi się tutaj też zwiększyć zakres po prostu ruchu w poszczególnych stawach, także zalecam sobie takie ćwiczenia na siedząco wykonywać. Są dość przyjemne, wygodne. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i do zobaczenia na sali niedługo, żeby wspólnie poćwiczyć już na żywo. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.